Wielu znawcom komunikacji, z którymi mam okazję rozmawiać, zadaję jedno i to samo pytanie. Która mowa, przemówienie uważasz, że jest lepsza? Przemowa Mam marzenie Martina Luthera Kinga czy przemówienie Steve'a Jobsa na Uniwersytecie Stanford? Część rozmówców skłania się ku Kingowi, część ku Jobsowi. Rozstrzygnięcia w tej kwestii nie ma. Obie mowy uchodzą za wybitne i ciężko wskazać tę lepszą. Przyjrzyjmy się więc dzisiaj tej, której w podcaście jeszcze nie analizowałem. Mowie Steve'a Jobsa na Stanfordzie, którą wygłosił dwunastego czerwca dwa tysiące piątego roku. To jest podcast Prosta Komunikacja, a ja nazywam się Piotr Garlej. Moją misją jest to, by być Twoim przewodnikiem po świecie prezentacji i komunikacji. Byś mogła, byś mógł rozwijać swoje kompetencje komunikacyjne i tym samym swoją karierę. Rozmawiamy więc tutaj o skutecznej komunikacji w biznesie, o prezentacjach, storytellingu i retoryce. Odcinek dwudziesty. Steve Jobs i jego przemówienie na Stanfordzie. W lutym dwa tysiące piątego roku Jobs odezwał się do uznanego speechwritera Aarona Sorkina. Przesłał mu swoje notatki, ale speechwriter długo się nie odzywał. W kwietniu Jobs odezwał się z przypomnieniem. Rozmawiali przez telefon, na co Sorkin miał ponoć niedbale odpowiedzieć: a, tak. Potem jak Jobs przesłał mu swoje kolejne notatki, udało mu się znowu porozmawiać ze speechwriterem telefonicznie. Speechwriter tylko przytakiwał, mówiąc aha, aha i nic więcej, tylko tyle. Kolejnych telefonów od Jobsa już nie odbierał. Nadszedł czerwiec, a przypominam, wystąpienie zaplanowane było na dwunastego czerwca i spanikowany Jobs musiał napisać przemowę samodzielnie. Przemowę ponoć napisał w jedną noc. Konsultował ją ze swoją żoną. Na początek mała sugestia. Jeśli jeszcze nigdy nie oglądałeś, nie oglądałaś tej przemowy, pora nadrobić zaległości. Cała mowa dostępna jest na YouTube. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę Steve Jobs Stanford. Jest nawet wersja z polskimi napisami. Mam też sugestię dla osób, które już tę przemowę raz w życiu słyszały. Obejrzyj ją jeszcze raz, a potem jeszcze raz. Ja wracam do tej mowy, myślę, że kilka razy w roku. Przyznaję, to moje ulubione. Nie znam wybitniejszej. Jest w niej nie tylko mądrość człowieka, który odniósł wielki sukces i otarł się o śmierć, jest w niej kunszt retoryczny na unikalnym poziomie. Jest tam bardzo dużo treści skondensowanej jedynie do piętnastu minut. Jest tam prostota, ale i finezja narracji. Jest tam głębia myśli, ale też prosta, niewyszukana konstrukcja zdań. Jest tam humor, jest tam wzruszenie, jest tam dużo osobistych, bardzo intymnych wyznań. Cała przemowa to jeden wielki, emocjonalny roller coaster.
W ten roller coaster zabrał absolwentów Stanforda Steve Jobs. Konwencja wystąpienia jest szczególna. Tradycją amerykańskich koledży jest to, że na zakończenie roku przed zgromadzonymi absolwentami jakaś wybitna osobistość wygłasza swój przekaz do młodych. Te wystąpienia z angielska nazywane są commencement. Niektóre stają się klasykami, niektóre zmieniają bieg historii. Na przykład wystąpienie z czterdziestego siódmego roku na Uniwersytecie Harvarda generała Marshalla zapowiedziało plan pomocy finansowej dla zrujnowanej wojną Europy. Plan ten został później nazwany Planem Marshalla. Wystąpienie Jobsa na Stanfordzie nie zmieniło może biegu historii, ale bezdyskusyjnie uznawane jest za najlepsze commencement w historii. To, że Jobs zdecydował się na wygłoszenie tej mowy, dla wielu jego bliskich było zaskoczeniem. Dotąd stronił od odczytów i prelekcji innych niż te związane z premierami nowych produktów Apple. Ale był rok dwa tysiące piąty. Jobs właśnie skończył pięćdziesiąt lat, a półtora roku wcześniej lekarze zdiagnozowali u niego nowotwór trzustki. Był więc, jak to ujął jego biograf Walter Isaacson, w refleksyjnym nastroju. Chciał podzielić się swoją wizją tego, jak młodzi absolwenci Stanfordu mogą próbować urządzić świat. W jednym z nagrań na YouTube pokazana jest nie tylko przemowa Steve'a Jobsa, ale też nieco przydługie wprowadzenie rektora Stanfordu, Johna Hennessy'ego. Wprowadzenie jest, no przyznajmy to, nudne, ale najciekawszy jest kadr. Widać w drugim planie samego Steve'a Jobsa. Siedzi za rektorem, czekając na swoją kolej. Jest całkowicie spokojny i skupiony. Popija łyk wody, zmienia okulary na takie do czytania i zerka na notatki. Nie widać zdenerwowania, stresu, przebierania nogami. Wstaje, podchodzi do kokpitu i zaczyna mówić jak zawodowiec. No ale właśnie, to był zawodowiec. Zawodowy mówca z wieloma publicznymi występami na koncie, z wielką charyzmą i świadomością tej charyzmy. I początek wystąpienia jest już mistrzowski. Jak zawodowiec, zgodnie z przyjętą konwencją, zaczyna od kilku ciepłych słów o Uniwersytecie Stanford. Jestem zaszczycony być tutaj z wami na jednym z najwyśmienitszych uniwersytetów na świecie. Tu nie chodzi o to, by się podlizać, tu chodzi o to, by zbudować więź. To klasyczna retoryczna zasada. Przekaż odbiorcom, że uważasz ich za ważnych, a wtedy oni dadzą ci swoją uwagę. To rodzaj kontraktu. Potem Jobs od razu wychodzi z poważnej konwencji i wypala z humorem i dystansem do siebie. Nigdy nie ukończyłem koledżu. Prawdę mówiąc, to teraz jestem najbliżej ukończenia koledżu. Dalej jest również intrygująco. Jobs mówi: opowiem wam dzisiaj trzy historie. Nic wielkiego, tylko tyle.
No właśnie, Jobs od razu zapowiada, że będą to historie. Nie wykład. Wykładów absolwenci po kilku latach studiów mają już po dziurki w nosie. Ale historie to co innego. Każdy lubi słuchać historii. Tym samym już na wstępie pozyskuje przychylność publiczności, bo zgromadzeni wiedzieli, że mogą oczekiwać czegoś niestandardowego. Nie zamierzam streszczać wystąpienia. Warto je obejrzeć i wysłuchać samodzielnie. Zwrócę uwagę na kilka rzeczy, które z mojej zawodowej perspektywy osoby zajmującej się komunikacją są warte zauważenia. Zauważenia, docenienia i naśladowania. Przede wszystkim docenić Jobsa należy za kilka humorystycznych wstawek. Oto kilka z nich. Pierwsza, kiedy mówi, że to jest ten dzień, kiedy jest najbliżej ukończenia studiów. Druga, kiedy mówi, że poszedł na Uniwersytet Reed, który był prawie tak drogi jak Stanford. Kolejna wstawka. Mówiąc o porzuceniu studiów, twierdzi, że to była najlepsza decyzja, jaką mógł podjąć ku wielkiemu rozbawieniu studentów. Ale największe rozbawienie wywołał, kiedy powiedział: gdybym nigdy nie wpadł na ten pojedynczy kurs na studiach, chodzi o kurs kaligrafii, Mac nigdy nie miałby różnych krojów pisma ani proporcjonalnie rozmieszczonych fontów. A ponieważ Windows po prostu skopiował Maca, jest prawdopodobne, że żaden komputer osobisty by ich nie miał. Obok humorystycznych wstawek pojawiają się osobiste wyznania ze szczegółami. Na przykład, rok temu otrzymałem diagnozę, że choruję na raka. Ale mało tego, o tym wyznaniu opowiedział ze szczegółami, mianowicie byłem badany siódma trzydzieści rano i okazało się, że na mojej trzustce jest guz. Tego samego wieczoru miałem biopsję, podczas której wprowadzono endoskop do mojego gardła, przez żołądek i do jelit, włożono igłę do trzustki i pobrano kilka komórek z guza. Koniec cytatu. Można by pomyśleć, że trochę zbyt dużo medycznych szczegółów. No nie, te szczegóły medyczne miały tutaj swoją funkcję. Każda historia potrzebuje wejścia w poziom szczegółu. Szczegół nie tylko uwiarygadnia historię, szczegół sprawia, że publiczność wizualizuje sobie tę historię. W wystąpieniu Jobs stawia też mocne tezy, mocne i błyskotliwe. Na tyle błyskotliwe, że potem stały się soundbite'ami, czyli wielokrotnie powielanymi później cytatami. Kilka z nich to między innymi: nawet ludzie, którzy chcą iść do nieba, nie chcą umierać, żeby się tam dostać. Śmierć jest najprawdopodobniej najlepszym wynalazkiem życia. Nie można połączyć kropek patrząc w przyszłość, można je połączyć tylko patrząc wstecz. Cała wypowiedź Jobsa skonstruowana jest na regule potrójności. Reguła potrójności to stara retoryczna zasada sugerująca, by argumenty dobierać w trójki. I tak też jest u Jobsa. Opowiada trzy historie.
Choć można uznać, że puenta stanowi osobną, czwartą historię. Te trzy historie były zatytułowane przez samego Jobsa w ten sposób. Pierwsza Connecting the Dots, czyli łączenie kropek. Druga Love and Loss, miłość i strata. Co ciekawe, po angielsku zastosował tutaj aliterację, czyli love and loss, dwa słowa zaczynające się tą samą literą. I trzecia historia Death, czyli śmierć. Oprócz tego Jobs wielokrotnie odwołuje się do potrójnej argumentacji. Na przykład w takim zdaniu. Nauczyłem się o krojach pisma, szeryfowych i bezszeryfowych, o zmiennym rozstawie między różnymi kombinacjami liter, o tym, co sprawia, że świetna typografia jest naprawdę świetna. Albo w końcówce stay hungry, stay foolish, czyli po polsku pozostań nienasycony, pozostań nierozsądny. Końcowy fragment to mój ulubiony. Jobs stawia w nim apel, z którym zostawia publiczność, właśnie stay hungry, stay foolish. W całym tym fragmencie ta fraza stay hungry, stay foolish powtarzana jest dokładnie trzy razy. Drugą po potrójności kluczową charakterystyką wystąpienia Jobsa jest antyteza. Antyteza to zestawienie dwóch przeciwstawnych konceptów, myśli i rzeczy. Takie przeciwieństwa wywołuje w wielu fragmentach, na przykład cytat. W momencie, gdy rzuciłem studia, mogłem przestać uczęszczać na obowiązkowe zajęcia, które mnie nie interesowały i zacząć chodzić na te, które wyglądały interesująco. Mówiąc po angielsku, używa sformułowania dropping in, dropping out, co jeszcze w wyrazistszy sposób tworzy antytezę. Drugi fragment. Nie można połączyć kropek patrząc w przyszłość. Można je połączyć tylko patrząc wstecz. Trzeci fragment. Ciężar sukcesu został zastąpiony lekkością bycia początkującym na nowo. I czwarty fragment. Love and loss. Tutaj nie tylko jest antyteza, ale i aliteracja, czyli oba słowa zaczynają się na tę samą głoskę, o czym już wspominałem. Kluczowa antyteza tkwi jednak w samej istocie wystąpienia. Czymś, co moim zdaniem zadecydowało o takiej popularności tej przemowy, jest to, że Jobs połączył w niej dwa przeciwstawne style. Styl lekki i styl ciężki. Pierwszy styl to humor, prostota wypowiedzi, stworzenie wrażenia, że nie tyle wygłasza oficjalny odczyt, ale po prostu przyszedł podzielić się z młodymi ludźmi kilkoma swoimi przemyśleniami. Czyli początkowe trzy moje historie, not a big deal, to właśnie styl lekki. Drugi styl to styl ciężki. Ciężki w sensie kalibru tematu. Jobs nie mówi o lekkich i przyjemnych rzeczach. Mówi o śmierci, stracie, adopcji, odrzuceniu, porzucaniu studiów, podejmowaniu trudnych życiowych decyzji, a na sam koniec mówi zgromadzonym, by pozostali głodni, w sensie nienasyceni, a także głupi, w sensie nierozsądni. Więc tak, ludziom, którzy właśnie ukończyli jeden z najlepszych uniwersytetów na świecie, przekazuje, by byli głodni i nienasyceni.
To nie jest opowiastka w stylu Bravo Girl czy reality show z M T V. To ciężkiego kalibru tematy. A jednak z tego zestawienia lekkości podania z ciężkością tematów rodzi się coś magicznego. Ta antyteza lekkości i ciężkości jest jak yin i yang dobrych przemówień. I to jest, jak powtarzam wielokrotnie na szkoleniach z prezentacji czy komunikacji, sekret wybitnych wystąpień. Odpowiedni balans pomiędzy dwoma przeciwstawnymi siłami, pomiędzy ogółem a szczegółem, pomiędzy sacrum a profanum, czy pomiędzy lekkością a ciężkością. Dla przykładu weźmy taki fragment. Kiedy miałem siedemnaście lat, przeczytałem cytat, który brzmiał mniej więcej tak. Jeśli będziesz żył każdego dnia tak, jakby był on ostatnim, to kiedyś z pewnością będziesz miał rację. Tutaj nastąpił gromki śmiech zgromadzonych. Dalej Jobs kontynuował. Zrobiło to na mnie wrażenie i od tamtej pory przez ostatnie trzydzieści trzy lata każdego ranka patrzyłem w lustro i pytałem siebie. Gdyby dzisiaj był ostatni dzień mojego życia, czy chciałbym robić to, co mam zamiar dzisiaj zrobić? I zawsze, gdy odpowiedź brzmiała nie przez zbyt wiele dni z rzędu, wiedziałem, że muszę coś zmienić. Koniec cytatu. Ten fragment jest znamienny. Jest w nim bowiem charakterystyczny dla Jobsa dualizm. Pierwsze zdanie tego fragmentu to humor. Potem przechodzi do poważniejszych rozważań. Jobs zdradza w nim swój poranny rytuał. I to zestawienie humor plus powaga to kwintesencja całego wystąpienia. Dzięki takiemu zestawieniu powaga nie staje się wyniosła, ale też humor nie jest dla poklasku. Łączenie stylów z dwóch skrajnych biegunów dało całemu wystąpieniu głębię. Za tym wszystkim stoi jeszcze głębia myśli Jobsa, przemyślenia pięćdziesięciu lat życia, w którym przeplatały się sukcesy z porażkami. Takie przemyślenia są w głowach zapewne wielu pięćdziesięciolatków, którym się w życiu udało. Ale wyjątkowe było to, że Jobs miał coś, co ma niewielu. Niebywałe umiejętności komunikacyjne, by te przemyślenia zwerbalizować w intrygujący sposób. Tak, Jobs miał ogromny talent komunikacyjny. Lubię czasami obejrzeć jego stare prezentacje albo wywiady z wczesnego etapu kariery. To, co mnie uderza w tych wywiadach, to to, że jako dwudziesto- lub dwudziestoparolatek wypowiadał się z niezwykłą dojrzałością. Zawsze, zawsze wypowiadał się w sposób ustrukturyzowany. Nie bał się pauz. Chętnie korzystał z metafor i analogii. Bardzo trafnych zresztą. I od zawsze repertuar komunikacyjny Steve'a Jobsa był szeroki, zróżnicowany i wielokrotnie w publicznych występach wiedział, które narzędzie komunikacyjne użyć w danym momencie.
Oczywiście w relacjach ze współpracownikami najbliższymi pokazywał często inną twarz, ale to już jest zupełnie inna historia. Kilka moich ulubionych cytatów z wystąpienia. Cytat pierwszy. Jestem prawie pewien, że nic z tego by się nie wydarzyło, gdyby mnie nie zwolniono z Apple. To było okropne lekarstwo, ale najwyraźniej pacjent go potrzebował. Cytat drugi. Twoja praca wypełni dużą część twojego życia, a jedynym sposobem, aby być naprawdę zadowolonym, jest robić to, co uważasz za świetną pracę. A jedynym sposobem, by robić świetną pracę, jest kochać to, co robisz. Jeśli jeszcze tego nie znalazłeś, szukaj dalej. Nie zadowalaj się byle czym. Jak we wszystkich sprawach serca, będziesz wiedzieć, gdy to znajdziesz. A jak w każdym wielkim związku, będzie się to stawało coraz lepsze z biegiem lat. Więc szukaj, aż znajdziesz. Nie zadowalaj się byle czym. To ostatnie zdanie Jobs tłumaczy jako don't settle. I cytat trzeci. Nikt nie chce umierać. Nawet ludzie, którzy chcą iść do nieba, nie chcą umierać, żeby się tam dostać. A jednak śmierć jest przeznaczeniem, które wszyscy dzielimy. Nikt nigdy jej nie uniknął. I tak powinno być, ponieważ śmierć jest prawdopodobnie najlepszym wynalazkiem życia. Jest sposobem zmiany życia. Usuwa stare, by zrobić miejsce dla nowego. Czy przemowa Steve'a Jobsa na Stanfordzie jest idealna? Absolutnie nie. Studenci, z którymi omawiam ten wykład, wskazują kilka słabych punktów. Że Jobs czytał, a nie mówił z głowy, że wyglądało na to, że się trochę wymądrza. Cóż, do mnie argumenty te nie trafiają. Czytał z kartki, bo taka jest konwencja tego rodzaju wystąpień na zakończenie roku akademickiego. Czy się wymądrzał? Dla mnie nie. Mówił bardzo ciekawe rzeczy. Ja wskazałbym może taką korektę, którą można by było wdrożyć. Pomimo wielu pauz, które wprowadzał pomiędzy wątki, mógł tych pauz zrobić jeszcze nieco więcej i mógł zrobić je nieco dłuższe, zwłaszcza gdy mówił coś, co wywoływało aplauz publiczności. Zamiast przeczekać wiwaty, śmiech i oklaski, gnał od razu z odczytem dalej. To z punktu widzenia techniki wystąpień publicznych błąd, bo wiele osób mogło w ogóle nie słyszeć jego słów w tumulcie wiwatów i śmiechu. Kolejna rzecz, mógł złapać lepszy kontakt z publicznością, uśmiechnąć się, popatrzeć na zgromadzonych nieco dłużej, przeskanować większy fragment z kartki, zapamiętać go i wypowiedzieć go patrząc przed siebie. Tym niemniej to są drobne rzeczy, które nie zaważają na całości, a całość jest wybitna.
Jedna rzecz mnie tylko zastanawia. Jeszcze kilka lat temu na serwisie YouTube każdy mógł zobaczyć szczegółowe statystyki wyświetleń danego filmu. Nie tylko liczbę wyświetleń, nie tylko liczbę łapek w górę, czyli lajków, ale też liczbę tak zwanych łapek w dół. Dziś nie widać już tej statystyki, ale uderzające było to, że około dziesięć procent ocen tego wystąpienia było negatywnych. Tak, dziesięciu procentom ludzi to wystąpienie się nie podobało. Naprawdę? No cóż, dla mnie to tylko potwierdzenie, że malkontentów na tym świecie jest bez liku. Zatem jeśli robisz jakąkolwiek prezentację, nie przejmuj się, jeśli wszystkim się nie spodoba. Najwybitniejsza mowa takiego mistrza jak Steve Jobs też nie wszystkim się podoba. A skoro o lajkach mowa, będę wdzięczny, jeśli klikniesz łapkę w górę, skomentujesz, dasz pozytywną ocenę mojego podcastu na Spotify'u lub na jakiejkolwiek innej platformie. Będzie to dla mnie sygnał, że warto ten projekt kontynuować. By znaleźć jeszcze więcej rad na temat komunikacji, prezentacji, retoryki, zapisz się na mój newsletter na stronie studio myślnik prezentacji kropka p l ukośnik newsletter. A jeśli chcesz zostać mistrzem lub mistrzynią komunikacji, zapytaj mnie o szkolenie dla Ciebie lub Twojego zespołu. Do usłyszenia.